Witam serdecznie, Marcin Kurzyk, TaniePolowanie.pl. Teraz jesteśmy na stanowisku Thermtec, marki dobrze znanej na polskim rynku, producenta monokularów i celowników termowizyjnych. Chcielibyśmy zaprezentować zupełną nowość. Jest to produkt, który został po raz pierwszy pokazany na targach IWA. Model Wild, który występuje w wariancie z dalmierzem laserowym oraz bez dalmierza laserowego. Od razu widać, że dalmierz jest innowacyjny, jest bardzo mały. Urządzenia dostały nowe pokrywy obiektywu, które są bardziej ergonomiczne i bardziej komfortowe w użytkowaniu. Poza tym został przeprojektowany system regulacji ostrości obrazu. Mamy teraz regulację pokrętełkiem. Jest to bardzo komfortowe, bo całe urządzenie w zasadzie obsługujemy dwoma palcami. Jednym palcem obsługujemy joystick i mamy tutaj ruch prawo, lewo, góra, dół. I w tym trybie sobie robimy powiększanie, pomniejszanie, zmianę trybu kolorystycznej, włączenie dalmierza laserowego, a drugim palcem regulujemy sobie ostrość obrazu. Także nie potrzebujemy drugiej ręki do obsługi urządzenia, jak było w poprzednich modelach, bo w poprzednim modelu musieliśmy kręcić obiektywem. Teraz jedną ręką obsługujemy całe urządzenie, łącznie z włączaniem, wyłączaniem, wygaszaniem, a przycisk od nagrywania jest na tyle blisko, że ten sam palec, który obsługuje joystick, może również uruchomić nagrywanie. Także trzymając urządzenie w jednej ręce, możemy dokonać całkowitej regulacji i obsługi urządzenia. I ten model ma również przeprojektowany system regulacji ostrości obrazu, czyli wady wzroku. Tutaj jest klasycznie pokrętło prawo, lewo, regulujemy sobie wadę wzroku. W poprzednich modelach było to małe pokrętełko z boku urządzenia. Także również uważam, że ten system jest dużo bardziej komfortowy i też lepiej wygląda. Co jeszcze? To urządzenie ma wymienny akumulator 18650, w związku z czym nie jesteśmy uwiązani do tego, żeby urządzenie musiało być ładowane. Możemy je albo ładować, albo włożyć nowy akumulator naładowany, a rozładowany sobie naładować na spokojnie w domu. W ten sposób możemy praktycznie w nieskończoność wkładać akumulatory naładowane i cały czas pracować na urządzeniu. Oczywiście jest również wbudowany port USB, dzięki czemu możemy urządzenie zasilić z powerbanka lub po prostu naładować. Całe urządzenie jest krótsze od poprzedniego modelu. Waga jest bardzo podobna do poprzedniego modelu, ale ergonomia jest dużo większa. Jest po prostu do użytku jedną ręką. Pokażmy jeszcze, jak wyglądają modele bez dalmierzy. O. Co ciekawe, jeżeli chodzi jeszcze o te urządzenia. Rodzina została nieco odchudzona, bo model Cyclop miał bardzo wiele wariantów obiektywowych i jeżeli chodzi o rozdzielczość, też było bardzo dużo wariantów. Tutaj ta rodzina została odchudzona tylko do modelu 650L lub 650, L oznaczenie dalmierza laserowego. 650 to jest oznaczenie rozdzielczości, czyli 640, 50 to jest obiektyw. I na 640 mamy tylko obiektyw 50, nie ma 35.
A jeżeli chodzi o rozdzielczość 380, mamy tutaj dostępne obiektywy 35 i 25 na chwilę obecną. Także w całej rodzinie występują trzy produkty z obiektywami 50 wysoka rozdzielczość, 35 niska rozdzielczość, 25 niska rozdzielczość, a ich wariacjami po prostu są dodatkowo opcje z dalmierzem laserowym. Dalmierz laserowy występuje jako urządzenie zintegrowane z urządzeniem i nie można go później dokupić. Także podczas zakupu należy się zastanowić, bo później nie jest możliwe jego zamontowanie. Kupujemy wariant albo z dalmierzem laserowym, albo bez dalmierza laserowego. Oczywiście jest tutaj zaimplementowany dalmierz stadiametryczny, wspierany przez sztuczną inteligencję, gdzie na podstawie wielkości obiektu urządzenie samo wyświetla dystans do obserwowanego obiektu. Także to też jest innowacyjne urządzenie i ten dalmierz jest zupełnie wystarczający. Jednak jeżeli zależy nam na bardzo precyzyjnym pomiarze co do metra, musimy wykorzystać dalmierz laserowy, bo ten dalmierz szacuje dystans do celu, a ten dalmierz mierzy dystans do celu i to jest główna różnica.